Witajcie, jest pierwsza 10, a my gramy w najstraszniejszą grę, jaka kiedykolwiek powstała w wszechświecie, czyli Slendera. Wow, już wszyscy gimnazjaliści trzęsą portami, a ja już zasypiam, nawet przy samym menu. No dobra, jak wiecie dobrze, jak śledzicie ten kanał i wiecie dobrze, że ja po prostu nie za bardzo przepadam za tą grą i średnio mnie ona straszy. Dlatego też kupiłem preordera nowego Slendera, czyli The Arrival, nowej części, albo raczej nowej kopii Slendera The Arrival. No nie wiem, co mnie wzięło w ogóle, żeby to kupić, no ale cóż. Twórcy już sobie każą płacić nawet za kopię jakichś innych gier. No dobra, no to co? Jest to beta Slendera właśnie The Arrival, którą kupiłem aż za dwie dychy. Mógłbym sobie za to kupić paczkę szlugów albo czteropaka jakiegoś dobrego piwa. Mam nadzieję, że zwróci mi się ta kasa w reklamach na YouTubie. No i to w sumie tyle, to jest... What the f... Ale się tu dźwięk włączył. Okej, mi gra nie chodzi... Znaczy... Gra strasznie dziwną optymalizację ma. Zaraz wam pokażę, o co chodzi. Mianowicie grafikę mam ustawioną na taką. Nie mam wszystkiego na maksa, bo moja maszynka do mięsa zwana komputerem czasem już nie jest taka dobra i co najlepsze, sprawdzałem też na low detalach i wszystko chodzi dokładnie tak samo, więc mam 20 FPS-ów przy nagrywaniu, wybaczcie mi bardzo, ale nie mam jak temu zaradzić, nawet na najniższych możliwych detalach mam tyle samo FPS-ów, takie trochę dziwne, w jakiejś grze też to było, nie pamiętam w jakiej, w jakiejś też chyba minigierce. No i co, no i to w sumie tyle chciałem powiedzieć wam. No i możemy chyba zaczynać, zobaczymy, co nam ten Slender pokaże nowego. No nowego raczej nic nie pokaże, bo pewnie jest to kopia poprzednich gier. Ogólnie to ten Arrival jest tworzony przez tą samą firmę, co robiła, firmę czy tam grupę, co tworzyła oryginalnego Slendera, tego w lesie, co nawet był fajny. Nawet mnie straszył jeszcze, jak grałem pierwszy raz, znaczy pierwszy raz tam może piąty, jak nagrywałem let's playa. No i co, jesteśmy koło jakiejś chaty, ja jeszcze w tą grę oczywiście nie grałem, pierwszy raz teraz w nią gram. Oakside Park. Mogę na prawym sobie zmniejszać snop światła i on potem ma dalszy zasięg, ale mniejsze pole widzenia. Oakside Park has three canoes available for rental. Okej, tu coś mamy, jakieś notki. Nie, na E to się przybliża, a ja chciałem to na E wziąć. Pierdoły, pierdoły, nie chce mi się czytać. Przeczytam sobie to na let's playu, sobie zatrzymam. Wy też tak zróbcie najlepiej. Okej, czy coś jeszcze na tym domu jest? Okno. Oprócz okna nic. No dobra, no to wybiegamy stąd i biegniemy nie wiem gdzie. Jak na razie gierka wygląda podobnie do Hunt the Real Slender Game, przynajmniej graficznie. Zobaczymy, jak będzie dalej. Trochę mi przycina, jak widzicie, ale niestety no nic na to nie poradzę, po prostu. Tak jest, to moja maszynka do mięsa już nie działa tak dobrze jak kiedyś. Okej, namiot. Namiot. Co ty tu masz fajnego? O, ognisko koło namiotu się pali. Namiot się nie zajara? O, jest notatka. Follows, nawet taka sama jak w oryginalnym Slenderze, nie E.
One of 8 pages collected. Czy ja słyszę znowu tą samą muzykę? Nawet muzyki nie potrafiliście zmienić. Chyba jest ta sama, bo nie grałem dawno w starego Slendera. No jest ta sama. Poznaję ją. Okej, co tu jest? Drabina, urwana, niestety. Okej, jak na razie niczym ciekawym się nie wyróżnia. No, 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 no. Two of 8 pages, co to jest? Goni mnie chyba Slenderman. Ej, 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 gdzie ja wbiegłem? W jakieś chaszcze i płotek. Czekajcie. No, ej, ja <laughs> nic nie widzę. Biegam po jakichś krzałkach. Krzołkach, krzakach. Jaka wiocha. Okej, tu jest jeszcze jakieś wejście, widzę. Ale jak tu wejść? Nie da się. What? To Slender? Cześć, cześć Slender. Prawie się ciebie wystraszyłem. Może mu ucieknę. Ciekawe, ile mam sprinta. Mogę ciągle sprintować, czy to jakoś będzie ograniczone? Zobaczymy. Gdzie tu jest jakaś inna droga? Bo już mnie ten pedał bez twarzy goni. Okej, przebiegnę przez te chaszcze, bo tu widzę jakąś drogę. Jezu, te chaszcze mają 5 metrów, ja tu nic w nich nie widzę. Okej, płotek, płotek, płotek. Gdzie jest ten Slenderman? O, jest tutaj. Okej. <laughs> Jakie dźwięki śmieszne. Dobra, tu był chyba ten namiot, nie? Tak, tu był ten namiot, ale była tu jeszcze druga droga. Ja mam chyba za ciemno tą grę ustawioną, bo coś tak strasznie słabo widzę. Albo po prostu jak biegnę sprintem, tak widać. Albo tak ma być. Okej, tu jest ta droga do tego domku. To skrzyżowanie takie, to ja sobie pobiegnę prosto. Heh. I znowu dobiegłem do tego samego. Okej, to inną drogę trzeba znaleźć jednak. Czy to nie jest to samo? To jest to samo. Tutaj są te chaszcze. Tu są też chaszcze właśnie, w które wszedłem po chamsku. No fajnie, gdzie mam iść? Zaraz mi ten gej złapie bez twarzy. A nie, myślałem, że to on. A może mam po drabinie po prostu. Jeśli wejść! Jezus. Ekran mi się zatrząsł tak fajnie. No efekty nawet fajne, fajna grafika, ale chyba nic poza tym. Przynajmniej jak na razie. Bo nie wiem, jeszcze biegam po osranych chaszczach i nic nie widzę. Ej, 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 ej. Dobra, gdzie ja mam iść? Slenderman, pokaż mi drogę. Może ty będziesz wiedział. O, czekajcie, coś chyba znalazłem. Są jakieś drzewa. Wbiegłem gdzieś w las w ogóle. Dobra, w lesie sobie pobiegamy trochę. Ojej, ale mi gratnie. Slenderman? Nie. Jest, gdzieś dobiegłem, czekajcie. Jest, gdzieś dobiegłem. Ej, mogę sprintować ile chcę, spoko. Auto. Samochód. No, drzewo, odsuń się. No bo raczej ja się odsunę. Chyba notatka tam jest, tak, na szybie. Jest notatka, którą sobie weźmiemy i mi gratnie strasznie.
Leave me alone. Te same notatki, co były w oryginalnym Slenderze. Muzyczka się zmieniła znowu na tą samą. Czyli jest bardzo tak samo. Takie trochę déjà vu. Okej, biegniemy po tej drodze do góry. Zobaczymy, co tu jest. I wybaczcie mi bardzo za to cięcie się gry, ale niestety nic na to nie poradzę. Toj, toj. Sracz. Czy ty, sracz, tu coś masz? Tak, sracz też coś ma. Coś tam pisało, ale uciekam, bo goni mnie ten zjebus, który jest chyba gdzieś blisko za mną. Okej, jest jakaś chata. Nie, to są jakieś kontenery. Kulman! Kulman Mining Q. Q. Ko? Co? Nie wiem, jak to się czyta. Okej, czy coś tu jest? O, jest notatka. Świetnie. Szybko to mi idzie, bardzo szybko. Jakiś malutki teren, help me. Tak? Help me. Okej, 5 na 8 notatek. Jestem po prostu dobry w tą grę i tak zdechnę zaraz pewnie. Okej, ale spieprzaj. Okej, tu mam jakąś mapę. Coś podobnego jak było w Hound. Czyli w najgorszym Slenderze, w jakiego grałem. Jaka świetna woda, jak w Far Cry'u jedynce. Dobra. O ty! Tu, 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 spieprzaj ode mnie. Okej, gdzie jest notka? Tu są chaszcze znowu i płotek. A notka zapewne gdzieś będzie na tej dróżce, po której biegnę. Ciągle słychać tu jakieś głosy, jakby coś biegało koło mnie. Okej, jestem w jakimś kolejnym innym miejscu. I czy coś tu jest fajnego? Łódka. Łódka. Czy ty coś tu masz? Jakąś notkę dla mnie? Nie? Jakim cudem? Ojej, Slender. Cześć. Nie, ta łódka chyba jakaś osrana jest, ona nic nie ma. Patrzcie, jak on znika fajnie. Dalej się nie rusza, w dalszym ciągu. Jak na razie jedyne co widzę, to poprawili grafikę, ale chyba oryginalna gra, ta pełna, już nie beta, ma mieć normalnie fabułę jakąś tam nawet, czy coś. I chyba to nie jest ta część, co miałem mieć koopa, jakaś tam miałem mieć koopa. O, jest kolejna notka. Jakaś część Slendera miała mieć koopa, ale nie wiem, jej w końcu chyba nie stworzyli. Też miała być płatna. Ile mam notatek? 5 już? Nie, chyba 6. Ojej. Gdzie on jest? O, przede mną, przede mną, przede mną. To jednak spieprzam. Okej, jest jakaś chata. Jest jakiś dom. I nawet mogę wejść do środka, ale on mnie tu zabije w tym domu. Ten dom fajnie im wyszedł nawet. Ej, spieprzaj ode mnie, spierdalaj! Wypierdalaj, ogień z dupy, jedziemy! No, moja postacia, nie wiem, kim jesteś, ale biegniemy. Uciekamy z tego domu, I get out of this shit. Dobra, nie ma go. Slenderman, pokaż się gdzieś tu na dworze. A ja sobie wbiegnę do chaty. Jak na razie jest ta gra tak straszna, nie? Że aż się nie boję. Tam się leciutko kilka razy wystraszyłem tego załamania ekranu. No jasne, jasne. Pojawił się gdzieś. Kurwa, gdzie on jest? Heh.
No, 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 nie, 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 no, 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 get the fuck out. Ale masz mordę rozjebaną. Retry? Nie. No i co, to była beta Slendera The Arrival. Właśnie wydałem 20 zł na próżno. Naprawdę jakbym sobie kupił 4 paka czy szlugi, to chyba by było lepiej. Miałbym większy fun z tego niż graniem w tą grę. No i co? <laughs> No to tyle, no nie chce mi się grać jeszcze raz, no widzę, że to jest ten sam Slender, tyle że znowu w innej grafice. Dokładnie prawie taki sam jak tamten stary, tylko że inna mapa, inna grafika. No przyznaję, że fajne efekty są tego takiego mindfucku, jak Slender jest blisko, Slenderman jest blisko. Fajny efekt tego mindfucku jest, no ale nic poza tym, jest to dalej to samo gówno. I naprawdę będę hejtował tą grę do końca życia. A szczególnie jak główna, nie główna, tylko szczególnie jak właściwa wersja tej gry, czyli ta, którą dostaniemy 26 marca tego samego roku, czyli w sumie niedługo, za półtorej miesiąca. Jak będzie taka sama, to te 20 zł, znaczy to ja tą grę oddam komuś, nie? Nie wiem komu, ale komuś oddam. Jakiemuś gimnazjaliście, żeby się trochę pobał. Dam mu ją za złotówkę, albo nawet za darmo, albo jeszcze dopłacę mu, żeby ją wziął. No dobra, no to tyle. No to tyle. <laughs> Więc cześć i do następnego let's playa.